Testosteron da się zwiększyć prawem przyciągania. Nie, to nie są żarty. Prawo przyciągania naprawdę istnieje i naprawdę działa. Twoja rzeczywistość jest taka, jaką sobie ją wykreujesz w swojej głowie. Możesz przyciągać dobro albo zło. Tak samo jest z testosteronem. Mamy mózg, mamy rzeczywistość i mamy wpływ na hormony. Pamiętaj, że jeżeli otaczasz się słabymi ludźmi, jesteś negatywny, jesteś podporządkowany, twój testosteron musi się dostosować, więc będzie spadał. Natomiast kortyzol, prolaktyna i estradiol będzie rósł. Jeśli będziesz otaczał się wyzwaniami, adrenaliną, będziesz trenował, będziesz wokół mężczyzn, którzy są samcami alfa i chcą osiągnąć sukces w życiu, wtedy jedyną opcją dla twojego testosteronu to jest samo to, że będziesz przebywał w męskim gronie, będziesz miał wyzwania i będziesz współzawodniczył z innymi i testosteron będzie rósł. Tylko przez to. Upewnij się, że otaczasz się właściwymi ludźmi, a nawet jeśli jesteś wokół słabych ludzi, możesz z tego wyjść. Komentuj start, a pomogę Ci zacząć. Pozdro.